Znowu dzwonisz, kiedy noc już śpi. Mówisz, kochanie, jakbyś coś tam czuł. Twoje obietnice jak taniec we mgle znikają szybko, zanim zrobi się znów dzień. Serce mówi wróć, rozum krzyczy stop. Nie mam już siły nosić twoich kłamstw co noc. A moje oczy tańczą łzami powolutku, zanim powiem głośno, że dziś zamykam drzwi do wszystkich krzyków. To moja ultima llamada, ostatni sygnał, który do ciebie spada. Już więcej nie odbiorę, nie będę płakać. Tańczę dziś sama i wcale nie chcę wracać. Moja ultima llamada, zostawiam cię tam, gdzie noc już opada. Z muzyką na full uciekam od siebie. W świetle neonów zaczyna żyć jak w niebie. Pamiętam chwilę, kiedy byłeś mój. Teraz to echo, co odbija się wśród słów. Zmienia się w cieniu, który znika w tłumie. A ja chcę światła, nie chcę żyć już w rozczarowaniu. Zmieniam sukienkę, włosy, cały vibe. To nie jest smutek, to mój nowy life. A twoje przepraszam już mnie nie zatrzyma, bo w moim sercu ta noc przepala dawne filmy. To moja ultima llamada, ostatni sygnał, który do ciebie spada. Już więcej nie odbiorę, nie będę płakać. Tańczę dziś sama i wcale nie chcę wracać. Moja ultima llamada, zostawiam cię tam, gdzie noc już opada. Z muzyką na full uciekam od ciebie. W świetle neonów zaczyna żyć jak w niebie. I choć czasem tęsknię, nauczę się oddychać bez ciebie. Zamknę oczy, zrobię krok do przodu, a noc poniesie mnie dalej od powrotu. To moja ultima llamada, tak kończy się ta historia spalona. Jeszcze raz zatańczę, jeszcze raz zapłonę, ale już nie dla ciebie, dziś tańczę dla siebie.